Dzisiaj w naszym kościele rozpoczynamy nowennę miesięcy, która ma nas przygotować do uroczystego zawierzenia całej diecezji, każdej parafii i wszystkich nas do uroczystego, ponownego zawierzenia sercu Pana Jezusa. Najważniejszymi wydarzeniami tej nowenny są comiesięczne celebracje w kolejnych dziewięciu kościołach naszej diecezji, dedykowanych Najświętszemu Sercu Pana Jezusa w każdy czwarty piątek miesiąca. Impulsem do tego aktu zawierzenia i nowenny poprzedzającej jest jubileusz trzystu pięćdziesięciu lat objawień Najświętszego Serca Pana Jezusa świętej Małgorzacie Marii Alacoque w Paray-le-Monial. Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych na inauguracyjnej celebracji nowennowej w naszym kościele. Witam księdza biskupa ordynariusza, wszystkich kapłanów. Witam serdecznie Arcybractwo Straży Honorowej Najświętszego Serca Pana Jezusa z różnych parafii, z moderatorem diecezjalnym i zelatorką diecezjalną na czele. Witam poczty sztandarowe, wszystkich miłych gości i naszych parafian. Życzę, by nowenna miesięcy była czasem głębokiego, duchowego doświadczenia zanurzenia w miłości Bożej. Księdza biskupa proszę o przewodniczenie świętej liturgii i wygłoszenie Słowa Bożego.
Moi drodzy bracia i siostry, kult Najświętszego Serca Pana Jezusa to odpowiedź człowieka, który poznał wcześniej, że jest kochany przez Boga. Takie przekonanie, że jest się kochanym, rodzi się w ludzkim sercu w bardzo różnych okolicznościach. Jest podobnie jak w relacjach między ludźmi. Dlatego warto przywołać historię zbuntowanej córki, którą matka przekonuje, że jednak ojciec ją kocha, choć ona powtarza, że nie zauważa właśnie jej, tak jakby nie istniała, nie interesuje się nią, a jeżeli już, to tylko wtedy, kiedy zrobi coś złego albo coś jej się nie uda. Kiedy kolejny raz ta dziewczyna zaczyna powtarzać swoje żale, matka spokojnie mówi: gdybyś widziała, czego ja byłam świadkiem, byłabyś pewna, że on cię kocha. Gdy byłaś jeszcze bardzo mała, pewnego dnia wydawało się, że umierasz. Leżałaś w gorączce, rozpalona, z wysoką temperaturą, której w żaden sposób nie dało się zbić. Zobaczyłam, że tracisz przytomność. Powiedziałam wtedy cicho, ona chyba umiera.
Kobieta mówi dalej, gdybyś mogła zobaczyć, co on zaczął robić. Pochylił się nagle nad tobą, przytulił cię, zaczął całować, potem szybko zaczął ubierać i zawijać w koc. Wybiegł z tobą, nie zważając nawet, że się nie zapiął i nie ubrał odpowiednio na zimę. Pobiegłam za wami. Tata usiłował zapalić silnik, ale po mroźnej nocy nie udało się uruchomić samochodu. Tata zdecydował, biegniemy do szpitala, tylko tam mogą nam pomóc. Gdybyś mogła to widzieć, jak on biegł. Na nic nie patrzył, byle zdążyć. Tylko ktoś, kto kocha, może tak dbać o dziecko. Zdążył i żyjesz. Później lekarze mówili, że niewiele brakło, a byłoby za późno na twój ratunek. Nigdy nie zapomnę, jak biegł z tobą, aby cię uratować. Moi drodzy, jak człowiek może się przekonać, że jest kochany przez Boga? Niektórzy nagle odczuli nieznaną im wcześniej bliskość Boga i przypływ miłości do Niego. Niektórzy uwierzyli, gdy usłyszeli przekonujące świadectwo innej osoby, zakochanej w Bogu. O miłości Boga do człowieka przekonuje także Słowo Boże, czy to głoszone przez rekolekcjonistę, czytane uważnie, z otwartym sercem, czy rozważane na modlitwie. Słowo Boże. Dlatego oddajmy dziś głos trzem świadkom, przekonującym nas o miłości Boga do człowieka. Są nimi Mojżesz, Ozeasz oraz święty Jan Apostoł. Mojżesz przekonuje na pustyni, czy najpierw przekazuje na pustyni przyniesione z góry Synaj przykazania. A przy tym tak mówi do Izraelitów: Pan was wybrał i znalazł upodobanie w was nie dlatego, że liczebnie przewyższacie wszystkie narody, gdyż ze wszystkich narodów jesteście najmniejszym, lecz ponieważ Pan was umiłował i chce dochować przysięgi danej waszym przodkom. Wyprowadził was mocną ręką i wybawił was z domu niewoli, z ręki faraona, króla egipskiego. Wskazuje Mojżesz na zaangażowanie Boga, aby ocalić Izraelitów od śmierci i niewoli egipskiej. Bóg nie miał do tego żadnego powodu, jak tylko ten, że ich umiłował, a nawet przysięgnął im, że będzie ich zawsze wspierał i ochraniał. Na tym polega przymierze.
Aby sami zaś nie szkodzili sobie i innym, dał także mądre przykazania. Pragnął więc, by szanowali i kochali swoich rodziców do końca ich życia, by nie zabijali innych, by nie niszczyli miłości małżeńskiej przez zdradę, porzucenie żony albo zostawienie dzieci, by nie okradali nikogo z jego własności czy dorobku życia, by nie okłamywali i nie powinni też pożądać tego, co może zaszkodzić im lub innym. Co roku w czasie wieczerzy paschalnej żydowski ojciec rodziny bierze do ręki kolejne potrawy ze stołu. Chleb, mięso z baranka, wino. Takie zioła, które brane do ust wydają się być słodkie, a później stają się gorzkie. I z pomocą tych przedmiotów nawiązujących do wyjścia z domu niewoli ukazuje, jak Bóg z miłości do Izraelitów wyzwalał ich. Ma tak ojciec opowiadać, aby uczestnicy tej wieczerzy czuli się tak, jakby ich właśnie Bóg tej nocy wyzwalał od jakiejkolwiek niewoli i od śmierci. W przejmującym tekście używanym do dziś wymieniane są kolejne interwencje Boga, aby przy każdej powtórzyć: gdyby Bóg tylko nam to uczynił, już by nam to wystarczyło. A potem wymienia się kolejne czyny Boga dla ocalenia Izraela i znów powtarza się refren: gdyby nam tylko to Bóg uczynił, to już by nam wystarczyło. Wielu Izraelitów podziwia mądrość zawartą w przykazaniach, a zapomina o miłości Boga w nich zawartej. Wielu łatwo przekracza przykazania, bo łatwo jest złożyć ofiarę na oczyszczenie. A wiara w Boga, który jest wyzwolicielem i prawodawcą, nie zastąpi Boga pełnego miłości. To dlatego prorok Ozeasz, drugi nasz świadek, przekonuje, że Bóg w swojej miłości do człowieka jest podobny do czułego ojca wobec małego dziecka. Mówi Ozeasz tak, jakby sam Bóg przemawiał do swojego ludu, który nie dostrzega tej miłości Bożej. Słyszymy więc słowa: miłowałem Izraela, gdy jeszcze był dzieckiem, i syna swego wezwałem z Egiptu. Ja uczyłem chodzić Efraima, na swe ramiona ich brałem, oni zaś nie rozumieli, że przywracałem im zdrowie. Pociągnąłem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości.
Byłem dla nich jak ten, co podnosi do swego policzka niemowlę. Schyliłem się ku niemu i nakarmiłem je. Słowa Ozeasza powinny poruszyć zarówno przestrzegających skrupulatnie wszystkich przykazań, jak i wielkich grzeszników. Powinny przekonać, że Bóg troszczy się z miłością o Izraelitów i każdego człowieka od początku. A kocha tak jak ojciec dziecko, które zaczyna nieporadnie chodzić. Patrzy przecież czujnie, aby nie upadło i nie zrobiło sobie krzywdy. A gdy upadnie, ojciec podniesie je na swoje ramiona. Słuchacze Ozeasza powinni zrozumieć, że Bóg okazuje swoją miłość człowiekowi nawet wtedy, gdy on tego nie dostrzega. Gdy jest jak małe dziecko, które nie zdaje sobie sprawy z niebezpieczeństwa, ani z wielkiej miłości i troski swojego Ojca. Tymczasem Bóg w swojej miłości jest podobny do ojca, który przytula małe dziecko do swojego policzka, a gdy widzi, że jest głodne, zaraz je karmi. Trzecim świadkiem miłości Boga do człowieka jest Jan Apostoł, umiłowany przez Jezusa. Spośród apostołów on też najbardziej odpowiedział na miłość Jezusa. Tylko on dotarł pod krzyż i pozostawał z Maryją aż do śmierci Jezusa. On zaś powierzył Maryję nie tylko dlatego Janowi, że był najbliżej, ale także dlatego, że z miłością na pewno wypełnił ostatnią wolę Jezusa. Usłyszeliśmy z Ewangelii o tym, że po śmierci Jezusa przyszli żołnierze, a gdy podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni, tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok, a natychmiast wypłynęła krew i woda. Dla wykonujących wyrok śmierci żołnierzy rana w boku Jezusa aż do jego serca była dowodem, że już nie żyje. Ale dla patrzącego spod krzyża Jana otwarty bok i serce Jezusa były znakiem Jego miłości do śmierci, do końca. To właśnie Jan w swojej Ewangelii zaświadcza, że Jezusowa miłość do nas była aż do końca. Już po śmierci Jezusa, kiedy pisze swoją Ewangelię, to pisze, że Jezus umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował. A to do końca oznacza najpierw, że do końca ziemskiego życia, do ostatniego oddechu.
Ale także do końca może oznaczać, że Jezus nas umiłował do granic możliwości, że bardziej już nie można było miłować człowieka. Nie można było nic więcej zrobić. Ten sam Jan przecież napisał, nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś swoje życie oddaje za przyjaciół swoich. A przecież Jezus mówi przed swoją śmiercią w tej Ewangelii, że są Jego przyjaciółmi i że On idzie do Ojca, aby im przygotować mieszkanie. To dlatego, moi drodzy, znakiem miłości Jezusa jest serce, które nosi ślad przypominający ciętą ranę zadaną przez lancę żołnierza rzymskiego. Serce to jest otoczone wieńcem cierni na znak cierpień Jezusa, znoszonych przez całą mękę za grzechy ludzkie. Serce jest także zwieńczone krzyżem z płomieniami, aby podkreślić miłość Jezusa, z jaką dokonał On zbawienia ludzi przez śmierć na krzyżu. W miłości, pełen miłości. Te symbole znane w kulcie Najświętszego Serca Pana Jezusa określają bliżej, w jaki to sposób Jezus nas umiłował, jakiej miłości pragnie z naszej strony. Jan zaświadcza także, że Jezus swoim przyjściem na świat i w całym swoim ziemskim życiu objawia miłość Boga do człowieka. W tej swojej Ewangelii, w zdaniu, które zalicza się do najważniejszych, Jezus mówi do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Rozpoczynamy, moi drodzy, nowennę miesięcy. Dziewięć miesięcy, w czasie których pragniemy pogłębić naszą wiarę i miłość. Zacząć musimy od poznania miłości Boga osobiście, żeby móc usiłować odpowiedzieć naszą miłością na miłość Jezusa. Jest to łaska, o którą trzeba prosić, choć przychodzi także nieoczekiwanie i nieproszona. Przejmująca jest i radykalna modlitwa o uproszenie miłości, którą święty Ignacy Loyola przepisuje w dynamice ćwiczeń ignacjańskich na pewnym etapie tych ćwiczeń. Powtarzana modlitwa o uproszenie miłości zarazem zawiera wyrzeczenie się, pragnienie wyrzeczenia się wszystkiego, byleby tylko zyskać miłość, którą Bóg tylko może dać.
Kiedy więc dziś po Komunii Świętej chcemy o co prosić, to o miłość i o przyjęcie naszej gotowości do poddania się temu, który nas pierwszy umiłował. Takie są słowa świętego Ignacego. Zabierz, Panie, i przyjmij całą wolność moją, pamięć moją i rozum, i wolę mą całą, cokolwiek mam i posiadam. Tyś mi to wszystko dał. Tobie to, Panie, oddaję. Twoje jest wszystko. Rozporządzaj tym w pełni wedle swojej woli. Daj mi jedynie miłość Twoją i łaskę, albowiem to mi wystarczy. Amen.